Cześć, witam was w kolejnym poradniku na tym kanale i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, jak zrobić konto na fotka.pl. Tak więc co? Robimy konto. Ja nazwę je jakoś tak. Niech będzie. Musicie podać nazwę profilu, płeć, oczywiście mężczyzna, datę urodzenia. Trzeba pełnoletnią oczywiście osóbkę, dlatego jest tu 2002. Weźmy sobie no może niższy wynik. Lokalizację, niech powiedzmy Warszawa. Niech wyszuka. Tak, mazowieckie oczywiście województwo. Sobie przekopiuję, bo nie wiem, co tam wpisałem. Free mail. Wpiszę swój mail. Oraz hasło. Hasło niech będzie też jakieś takie dosyć standardowe. I oczywiście akceptujemy regulamin. I chyba to też trzeba. Czekajcie, można? Tak, bez tego można, ok. Zapisujemy. I co? Stworzyliśmy konto na fotka.pl. Mam nadzieję, że ten filmik się spodobał. Znaczy tutorial. I co? Ja spadam. Do zobaczenia w innych poradnikach. Cześć.